Dariusz Wyka, Górnik Zamek Książ Wałbrzych. Rewelacja sezonu, tak możemy powiedzieć. Mówię o zespole.
No, możemy tak powiedzieć.
Czy też o tobie osobiście, no bo w porównaniu do poprzedniego sezonu to spójrzmy na statystyki, są dużo lepsze.
Tak, zmiana na dobre. I mam nadzieję, że... Fajnie, że jestem częścią właśnie tego Górnika Wałbrzych, który jest na trzecim miejscu aktualnie w tabeli.
A czy to jest tak, że ty jakby czujesz, że czujesz się lepszy teraz, czy po prostu czujesz, że pod koniec pobytu w Legii no, nie wykorzystywano tego, co cały czas umiałeś?
Nie, w Legii po prostu dostosowałem się do roli, którą miałem, odstawiania zasłon. Wiadomo, mogłem bardziej jakby mieć parcie na szkło i brać i rzucać częściej do kosza czy cokolwiek, tylko po prostu burzyłoby to hierarchię, a takie było założenie trenera, że mam pomagać zespołowi i pomagałem na tyle, ile mogłem, pomagałem.
No te rzuty za 3 punkty szczególnie są interesujące, no bo jak prześledziłem, to teraz sezon jeszcze się nie skończył, a tu już możesz za chwilę mieć tyle trójek, co przez 3 lata w Legii, więc jakby to zielone światło na rzucanie od trenera było od początku w Górniku, czy tak raz padło, drugi raz padło i zacząłeś rzucać?
Od samego początku. Przyszedłem i trener mówi, kurczę, masz otwartą pozycję za trzy, rzucasz. Więc jak takie słowa słyszysz od trenera, mówisz, kurczę, no to trzeba sobie przypomnieć, jak to się robiło i nawet fajnie to wychodzi, więc oby tak dalej, oby do końca sezonu i coraz więcej tych trójek wpadało.
A powiedz, jaka jest tajemnica sukcesu Górnika Wałbrzych, bo no, chyba nie skłamię, jeżeli powiem, że jakby dodać taką sumę talentu poszczególnych zawodników, to no nie byłby to trzeci zespół w lidze, ale jednak jesteście w tej czołówce, więc gdzie tu jest ta tajemnica?
Wydaje mi się, że nasza zespołowość, że każdy, kto trenuje, kto... No ci wszyscy zawodnicy, ci wszyscy chłopacy chcą grać ze sobą i naprawdę tu jest mega duża rola w tym trenera Adamka, ponieważ cały okres przygotowawczy mieliśmy obiady po każdym treningu rannym, meetingi, spotkania, cały czas trzymaliśmy się razem.
Menu się zmieniało.
Menu się zmieniało, tak, ale od cały przygotowawczy mieliśmy właśnie takie zapoznawcze obiady, to tamto, jedliśmy codziennie, więc rozmawialiśmy coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Nikt się na pewno nie spodziewał, że tak ruszymy, tak zaczniemy, tak będziemy grać, ale po tych właśnie na początku, po tych meczach, które wygraliśmy, każdy uwierzył, że kurczę, no dobrze nam to wychodzi i no jesteśmy na trzecim miejscu. Pokazuje, że w dobrą stronę idziemy.
O tych obiadach właśnie, bo poznaliście się bardziej, to kto jakby został twoim może, no nie powiem, że kumplem, no bo to znałeś parę osób, ale z kim tutaj dzięki temu się bardziej powiedzmy zaznajomiłeś, zżyłeś.
Zżyliśmy, tak.
No wiadomo, że Grzegorz Kulka, znaliście się, ale z tych powiedzmy nowych twarzy, gdzie tutaj złapałeś?
Zawsze chciałem, kurczę, jakoś tak się mijaliśmy z Krzysiem Jakubczykiem. Zawsze chciałem z Krzysiem zagrać w jednym zespole i jak właśnie Krzysiu powiedział, że zostaje, to kurczę się bardzo ucieszyłem ale tak to z każdym. Jak każdego zaczepię, każdego coś tam szturchnę, coś pożartuję, więc z każdym mamy bardzo dobry kontakt. Każdy się czuje jak ryba w wodzie, bo wiemy o tym, że w drużynie możemy sobie wszystko powiedzieć. Nawet jak jest źle, ktoś coś zwali na boisku, czy poza, nie wiem, coś ktoś nawywija, no to każdy może powiedzieć, przyjść i kurczę, słuchaj, niefajnie wyszło, coś się stało i czy pomożemy. No i każdy jest tak, że każdy się jakby każdemu pomaga i to jest właśnie mega, bo nikt się nie chowa po kątach, nie przeżywa czegoś sam, tylko każdy po prostu przychodzi i też trenerzy, asystent, trener Zoran też jest niesamowitym psychologiem na treningach, potrafi rozmawiać przez pół godziny przed treningiem z każdym, z każdym zamieni słowo i tak jakby zawsze przypomni, co mamy zrobić przed danym przeciwnikiem, że nie przetrenujemy tego na treningu, ale coach Zoran podejdzie i powie, słuchaj, tu trzeba to i to, tu trzeba tak i tak.
No, spędziłeś kilka lat w Warszawie, wiadomo, że nie jesteś z Warszawy, jesteś z Podkarpacia, z małej miejscowości, mieściny, wsi, wioski.
Wioski.
No nie chciałem, bo niektórzy się obrażają na wioski, ale spędziłeś parę lat w Warszawie.
A, wioski.
Jaki to jest przeskok z Warszawy do Wałbrzycha, który, wiadomo, ma swoje atuty, nie chcę, żeby tutaj zabrzmiało, że to jest jakieś gorsze miejsce, ale jakby zupełnie inny klimat życia, tak mi się wydaje.
Mhm. Nie no, ja jako chłopak z wioski, no to nie przywiązuję do uwagi do budynków czy czegokolwiek.
Nie wierzę, że Warszawa tam jakby cię nie zrobiła na to wrażenia.
Nie, no zrobiła na pewno, no kurczę, największe miasto w Polsce, <laughs> więc robiła wrażenie, ale ja tak naprawdę tego nie potrzebowałem jakoś na co dzień. Jestem już żonaty, więc głupot już nie mam w głowie, już jestem starszym <laughs> gościem, więc po prostu tego wszystkiego nie potrzebowałem, a w Wałbrzychu jest wszystko, co tak naprawdę trzeba. Jest knajpa, żeby wyjść, zjeść, jest dużo zieleni, bo bardziej lubię na przykład zielone tereny niż zabetonowane.
Mhm.
Wiadomo, że fajnie jest przyjechać do Warszawy, pobyć weekend, coś tam poświrować i wrócić, ale no, te zielone tereny bardziej do mnie przemawiają i Wałbrzych jest naprawdę pięknym miastem. Jest, wiadomo, są ciężkie dzielnice, gdzie no, nie powinno się chodzić, ale
No ale jakbyś poszedł ty osobiście, to chyba by nie.
nie no, szanują Górnika.
Tak? Ale to by już by rozpoznali, czy musiałbyś w dresie Górnika?
Tak, kurczę, Górnika. Wydaje mi się, że po Łasicy już by rozpoznali.
<laughs> Łasica, dlaczego to Łasica się nie słyszałem takiego.
Tak, już by rozpoznali. No, tak nazwali. Ktoś tak nazwał i poszło.
Powiedziałeś, że nie jesteś już młody, że, znaczy, że już nie świrujesz tak kiedyś bo żonaty i tak dalej.
Mhm.
Jakbyś tak się mógł cofnąć do tych początków swoich i jakby ktoś młody zawodnik ciebie zapytał o jakąś lekcję, że czego nie robić, jakby z perspektywy twojej weterana, który jakby debiutował w Ekstraklasie w młodym wieku. Przepraszam, że się weteranem nazywam, ale no, wiadomo, lecą lata i człowiek czasem się dziwi, że zawodnicy, którzy przed chwilą byli młodzi, już mają swoje lata.
Nie no, już PESEL. Mhm.
Więc jaka byłaby twoja, na podstawie twojej historii lekcja jakaś taka dla młodych?
No, że kurczę, nawet z wioski, która liczy 1000 osób, można jakoś osiągnąć swój cel i jak się chce naprawdę, bo ja mnóstwo czasu spędziłem też. Ja zacząłem bardzo późno, bo zacząłem jak miałem tam 16 lat, więc bardzo, ja się uczyłem wszystkiego od podstaw, już na początku mnie to tak denerwowało, mówię, dobra, już ja się do tego nie nadaję, nie? No ale trener w Przemyślu spokojnie, spokojnie, ruszysz to, tamto, nauczysz się, to nie jest jeszcze takie trudne. No i zaowocowało, że kurczę, tak jak mówiłem, młody chłopak, nigdy się nie spodziewałem, że będę kibicem, kapitanem Legii Warszawa. Kurczę, no nigdy w życiu, gdyby ktoś mi w Bolesławie tak powiedział, jak miałem 12 lat, że słuchaj, ty będziesz za tam 20 lat kapitanem w Legii Warszawa w koszykówce, to bym się popukał po głowie. No,
Ale nie dlatego, że Legia ma kosę z jakimś twoim, z tamtymi rejonami, chyba nie ma.
nie, tam nie ma, tam nie ma.
Tam się komuś innemu kibicować.
Kibicują wszystkim. Jak przychodzę do innego...
Nie ma tam w regionie jakiegoś piłkarskiego zespołu, któremu trzeba kibicować.
Nie, jest Czuwaj Przemyśl i Polonia Przemyśl, więc oni się tak zawsze...
Aha, czyli nie było tak, że jak do Legii poszedłeś, to nie był to, że tak powiem, faux pas, skandal.
Nie.
<laughs>
Każdy, jak podpisałem w Legii kontrakt, to komentarze były, że jestem kibicem Wisły Kraków. Ale nie wiem skąd, nie wiem dlaczego.
A nie jesteś. Okej, to jeszcze o Podkarpacie zapytam, no bo było tam bardzo dużo zespołów z różnych miast, no ale żaden nie potrafił się przebić, utrzymać.
Mhm.
To brakuje tego regionu, może chciałbyś tam jeszcze zagrać w Ekstraklasie.
Nie no, na pewno pod koniec zagram w Krośnie.
Tak?
Krosnów wspominam bardzo dobrze.
Ale to muszą awansować, czy wystarczy?
Nie, może być pierwsza liga.
Tak? Ale to pod koniec to kiedy to będzie?
To nie robi na mnie. Zobaczymy, ile Bozia da. Nie wiem jeszcze, ale na pewno zagram. Powiedziałem już do prezesa Walciszewskiego, że po tej całej przygodzie mojej z koszykówką to już w Krośnie zakończę to wszystko. Ale to jeszcze mam nadzieję odległe czasy. Ale tam, bo tam zrobiłem Taki krok do przodu trochę, bo awansowaliśmy z pierwszej ligi do Ekstraklasy, tam w Ekstraklasie zagraliśmy bardzo dobry sezon i bardzo, bardzo, bardzo dużo mi dało przejście do Gdyni, do której mnie namawiał bardzo Piotr Szczotka. I moim zdaniem, gdybym wtedy nie podpisał w Gdyni, gdzie był trenerem Przemysław Rosonkiewicz, to nie zdobyłbym rok temu tego pucharu i nie byłoby mnie w Ekstraklasie.
No, nigdy, nigdy nie wiadomo.
No, dokładnie.
Nie wiadomo.
Nigdy nie mów nigdy.
Dobrze, to oby do tego Krosna nie za wcześnie.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.